You said that you've been lonely, that's too cold as ice. Hard to get to know me, but better than the lies.
To są skauci.
No way I'd let you say goodbye. No way I'd let you
Własny park dla... <clears throat> A tu jeden. Patrz, zobacz, jedyny pustostan. Takie rzeczy też się dzieją w Holandii. Że nawet zamurowali drzwi i okna.
No drzwi nie, ale okna tak.
Tak by pukało tutaj. Może masz rację, to tylko te drzewa go trzymają. Jedzie sam. <laughs> Ale to jest dobre, bo jak tak tu, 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 tu. Tak pedały tu, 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 tu. I sam jechał. Ten, jak to powietrze od subwoofera go odpychało. <clears throat> Napęd akustyczny.
Pójdziemy?
Nie, tu nie. Tu dojdziemy do innej drogi i tam nie. Chcę iść z tej strony i tam te wzgórza przy wydmach obejść. Ma się gdzie schować.
Zobacz, gdzie piłkę rzuciły.
Piłka, piłka? Ona naokoło. <laughs> Ono tam piłka jest na drzewie. <clears throat> One tu mogą w koło załazić.
No tak.
Koń Stefan. <clears throat> Cześć, koniu Stefanie.
Cześć, koni. Tu skręcamy?
Nie.
Ale ptaszysko. Widzisz, co tam leci?
Tak zaczyna się akcja Ptaszysko na drzewie. Zobaczymy, czy ją polujemy. Ja pewno się nie zbliżam, bo zacznę smarkać i znowu odleci.
Tak, ty mi wszystko straszysz.
No to się spakowała.
Schowane w gałęziach.
No to próbuj podchodzić. Poleciał. Bierzesz tego z brzegu, czy tego tam daleko? Tamten tak stoi jak ikona.
Do lasu. To bym go nie poważył, wiedziała, że my już teraz tu skręcimy.
Przecież mówiłem ci, że w tym lesie będziemy. Witam was serdecznie, tutaj Mariusz z kanału Maniek na rowerze. Ja witam was w takich okolicznościach przyrody, a za chwilę wam opowiem, co ja tutaj robię. Jak już wspominałem wam, kiedy robiłem ostatni dzień Rafy, że dzisiaj jest dzień bez roweru. Dzisiaj mamy Sylwestra. No i w Sylwestra wybrałem się na taką sylwestrową wyprawę z moją małżonką na wydmy. O, nie bardzo widać teraz wydmy, ale musicie uwierzyć mi, że tam są wydmy i tam strasznie wieje. Więc my się schowaliśmy bardziej do lasu. A co nas tu sprowadza? No, Sylwestra chcieliśmy troszkę zaznać przyrody, pochodzić sobie po lesie. A ja przy okazji chciałem podsumować trochę Rafę i ten cały rok. Jeżeli chodzi o Rafę, to wyszła ona tak miernie. No, udało mi się zrobić te 500 km od 24 grudnia do 31 grudnia. 31 grudnia mamy dziś. No ja już wczoraj to skończyłem. Powiem szczerze, że kondycja bardzo słaba.
Nie miałem motywacji, żeby jeździć na zewnątrz, czyli na dworze, co w zależności kto mnie ogląda. I w sumie większość Rafy zjechałem na dworze, ale duża część, czyli już wam nie chcę skłamać, około 200 km zrobiłem na trenażerze. Zrobiłem to też w ramach programu, który jest na Zwifcie, więc nie było to takie jeżdżenie i udawanie. Tam trzeba było też trochę wcisnąć. No i powiem szczerze, że jak już zrobiłem te 150 km, zaczęła mi dopiero wracać jakaś tam forma. I ostatnia część gravelowa, bardzo gravelowa, chociaż trasy gravelowej takiej polnej nie było za dużo. Więcej śmigałem po asfalcie. Już była lepiej, już było lepiej. Więc Rafa miernie.
No way I'd let you say bye. You said there ain't no reason, but I sit here every day, waiting for the moment I won't feel like I should stay. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. Can we let it fade, fade away? Can we let it fade, fade away? We'll take it day by day.
Większejsze rozeznanie, jeżeli chodzi o Bieszczady. Niektóre górki mogą być takie, jak będziemy podchodzić, albo tą mniejszą, to zależy, którą sobie wybierzemy. <clears throat> Bo możemy się tutaj na tę górę wdrapać, to możemy tu bokiem i to samo na to samo wejdzie.
No. To ty się wdrapuj, ja idę bokiem.
Ty idziesz bokiem. No w sumie tak, już miał więcej możliwości na zdjęcia tam. I idź prosto, jak się rozwidnia, to jest... Albo poczekaj u góry. Tam już są, już piachy są, nie?
No też może być. Jeżeli podsumowywać rok, to nie wiem, czy warto jest podsumowywać, bo nie zamykam jakiegoś okresu. Kanał ciągle się rozwija, ciągle idziemy, ciągle coś idzie, coś nowego, ciągle jest, mam nowe pomysły. Mój kanał to trochę jest wielki chaos, od napraw warsztatowych do wypraw w takie miejsca przyrody. Zobaczcie. Nie wiem, czy w przyszłym roku nie będzie troszkę mniej rowera, a więcej takich wycieczek pieszych. Tego jeszcze nie wiem. Ale przypuszczam, że w przyszłym roku będzie to bardziej zróżnicowane? No nie, jakby to powiedzieć, będzie to bardziej zrównoważone, czyli będzie tego i tego prawie po tyle samo. Mam nadzieję, że przez to, że zacznę trochę biwakować, trochę chodzić, pieszych wycieczek robić, nie stracę was, a wręcz przeciwnie, więcej widzów pojawi się na moim kanale. To w sumie na tyle. Jak można w ogóle podsumować ten rok, jeżeli wszystko się toczy dalej? Raczej nie można. W moim przypadku, w moim mniemaniu raczej nie można. No ale to muszę wam pokazać. Przestanę ględzić i zobaczcie. Teraz idę taką aleją świerkową. Mógłbym tu przyjechać rowerem. Ale czy zobaczyłbym te wszystkie szczegóły? Raczej nie. Przeleciałbym tu gravelem i tyle. Pewno stoję w kadrze Asi, bo Asia pewno będzie chciała zdjęcie zrobić, bo alejka jest nieziemska. No i tak sobie wędrujemy z aparatem i z kamerą. W sumie, co mogę wam jeszcze powiedzieć? Pamiętajcie o konkursie na logo. Słucham? O, mam sobie iść. Pamiętajcie o konkursie na logo. Chciałbym trochę ten mój kanał jakoś tak wyróżnić spośród tych wszystkich. Może to logo nie pomoże, ale może to jest też dobry pomysł.
Co to jest? Jakiś wałek?
Tak może być.
Nie jest to.
Nie wiem. <clears throat>
Trying to be patient, but running out of time.
I porządek pięknie
No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. You said there ain't no meaning. I just wanna understand.
I
Hello.
Everything I lost, the teardrops when I hold your hand.
Stokkie, oh, die is mooi.
No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye.
Gdzie? Tam? Tam?
wybierz to.
Is dat alles?
Tu musimy się cofnąć, Asia. No bo... No, tam jest bliżej. Tu jest kawałek tylko. Teraz musimy zdecydować, czy brniemy dalej w przygodę, czy wracamy w stronę domu. No to gdzieś tak wzdłuż wydm. To przyjdziemy. Asia z pełną ramką, ja z tym drugim, którym Asia teraz ma.
Tam musimy iść.
Tak. Dokładnie nie do końca tam. Bardziej tam. Bo ta jest trasa MTB. Albo możemy ją przeciąć i iść tam. Na pewno nie tam. Słuchajcie, to już jest czas pożegnać się z wami, życzyć wam szczęśliwego nowego roku i zaprosić was do oglądania innych moich filmów, nowych filmów, starych filmów. Trzymajcie się, do zobaczenia. Polujemy na gila. I to nie tego z nosa. Musicie mi uwierzyć, tam siedzi na słupku. A Asia próbuje go ustrzelić.
A zoomuje mi się na te wszystkie gałęzie w koło.